Święty Piotr opowiada gminie wczesnochrześcijańskiej o tym, w jaki sposób doświadczył przemienienia pańskiego. I mówi i zwraca się do tej wspólnoty w ten sposób, że dzięki temu, że on był świadkiem tego przemienienia, a więc prezentacji bóstwa Pana Jezusa, on, Piotr, może mówiąc do nich o tym wydarzeniu, może powodować, że ludzie słuchający mogą odczuwać bliską obecność Jezusa Chrystusa. Moc i przemienienie Pana Jezusa mogą doświadczać. I oczywiście tak samo dzieje się z każdym wydarzeniem biblijnym, gdzie człowiek staje się świadkiem. Nie musimy być w miejscach biblijnych, żeby stać się świadkami, ale możemy, korzystając z wydarzeń biblijnych, możemy odkrywać w sobie obecność Pana Boga i z wielką mocą mówić o nich, o tych wydarzeniach, po to, żeby inni nie tylko się dowiedzieli, ale głęboko uwierzyli i poszli za Panem Jezusem.